Poznaliśmy się z Roksaną w 2000 roku na takiej sesji u jezuitów, jak rozeznawać swoje życiowe powołanie. Był obiad, sobota i Roksana nalewała mi fasolkę po bretońsku w cudowny sposób się uśmiechając. Wiedziałem, że to jest osoba, którą warto poznać.
Tak, tak. Myślę, że to wtedy to rozeznanie doszło do skutku. Natomiast ja zobaczyłam wysokiego mężczyznę w czarnej bluzie z rzędem białych zębów, które uśmiechały się do mnie. I tak to się zaczęło. Potem wspólny spacer po Częstochowie. Zobaczyliśmy żywą szopkę. Andrzej był szarmancki, nosił mi moją torbę, więc wzrosły jego notowania.
A Roksana była dla mnie bardzo zagadkowa. Mieszkaliśmy w różnych miastach. Myślałem, że ta znajomość nie przetrwa, a jednak cud niemalże sprawił, że mogliśmy się spotkać już 2 dni później w Krakowie na rynku, ze sobą spacerować i już planując naszą dalszą znajomość.
Ja studiowałam w Krakowie, Andrzej we Wrocławiu. Stąd Andrzej słusznie powiedział, że jest to cud, że mogliśmy się dalej spotykać i jeździć. Tak.
Małżeństwo to dwoje przyjaciół, którzy lubią ze sobą przebywać, pobłogosławieni sakramentem małżeńskim.
Dla mnie małżeństwo to wyzwanie. Nasza najmłodsza córka, lat 11, gra na skrzypcach. Dostaje coraz trudniejsze utwory i czasami ręce jej opadają, nie chce jej się. A potem, kiedy zagra, to mówi: wow, udało mi się! A pani mówi: nie, nie udało ci się, to było wyćwiczone. No i ja to tak trochę postrzegam w naszym małżeństwie, ogólnie w małżeństwach, czyli dostajemy coraz trudniejsze utwory, coraz trudniejsze zadania. Czasami nam opadają ręce, czasami jesteśmy bezsilni, ale jak ćwiczymy, jesteśmy wytrwali w przebaczaniu, w poznawaniu siebie, w oddawaniu sobie czasu, to te utwory brzmią coraz lepiej. Z biegiem czasu dochodzę do wniosku, że małżeństwo to nie tylko miłość, motylki w brzuchu, radość, szczęście, euforia, ale właśnie taki codzienny trud, taki codzienny chleb, który razem pieczemy. Najpierw go komponujemy, później pieczemy i wspólnie jemy. I czasami ten chleb jest przesolony, czasami jest pyszny i wyjątkowy. Natomiast tutaj są wszystkie elementy. To jest mieszanka, którą aranżuje życie, Bóg i my sami.
Dla mnie małżeństwo to też walka. Walka nie tyle ze sobą, ile o siebie. Walka o czas ze sobą, walka o relacje ze sobą, walka też ze światem, żeby jego poukładać tak, żeby był czas na te osoby, które są dla mnie najważniejsze. To jest walka o priorytety. Walka o te osoby, które tak naprawdę bardzo dużo mi pomagają w szczęściu, które tworzą to szczęście. I czasami ta walka razem w trudzie to jest właśnie ten smak. Ten smak zwycięstwa, który jest po tym trudzie.
Małżeństwo i wiara. Dla mnie osobiście bez wiary miałabym bardzo słabą motywację, aby walczyć o nasze małżeństwo. Są takie momenty, kiedy człowiekowi się nie chce, kiedy emocje biorą górę i ma wszystkiego dość. I w tym momencie wchodzi ta podstawowa wiara. To przypomnienie, że ja Tobie ślubowałam przed Panem Bogiem, ale równocześnie to jest taka nadzieja. Panie Boże, jesteś moim świadkiem, a zatem daj Twoją nadprzyrodzoną siłę, moc i weź nas poukładaj. Dopomóż, żebyśmy znaleźli wspólne rozwiązanie na tą trudność, którą teraz przechodzimy.
Myślę, że bez Boga nie byłoby naszego małżeństwa. Nie chciałby nam się walczyć. Jeśli wiem, że mam Boga, Boga Wszechmogącego, który może mnie zmienić i może zmieniać współmałżonka, to daje mi nadzieję na walkę o siebie, też na miłość i miłosierdzie. Ta wiara w Boga zdecydowanie wzmacnia mnie i chęć do bycia ze sobą. Jest to też takie spoiwo, coś, co nas spala, coś, co osoba, która nas jakoś rozumie i osoba, której bardzo nam zależy, żebyśmy byli razem. Bogu bardzo zależy, żebyśmy byli razem. Jemu podoba się nasza miłość, Jemu podoba się nasza jedność i On nam w tym pomaga. Napisaliśmy zeszyt walki duchowej dla małżonków razem z księdzem Teodorem, jakby rozwijając myśl zeszytu walki duchowej, który już wcześniej powstał spod pióra księdza Teodora w teobańkologii. Temat walki o siebie, o małżeństwo jest nam bliski. Chcieliśmy podzielić się naszym doświadczeniem, tym, jak walczymy o siebie, to, co nam się sprawdza na przestrzeni lat i zachęcić innych do praktykowania, właśnie praktykowania pracy nad sobą, praktykowania walki o siebie i tworzyć też taki dziennik duchowy, dziennik myśli. Jest miejsce na zapisywanie myśli w zeszycie walki duchowej, ale też zaznaczania pewnego postępów. Więc taka praca systematyczna, praca codzienna, ona jest bardzo istotna w budowaniu jedności małżeńskiej.
I pomyśleliśmy sobie, że to będzie coś wyjątkowego dla małżonków. Nie właśnie dla osoby indywidualnej, ale coś, co będzie nas łączyć i będziemy mieć takie wspólne narzędzie. Taki ekskluzyw, byśmy powiedzieli.
Tak, ale to też jest ważne, że to nie jest stricte dla małżeństw, a tak jak Roksana zaznaczyła, dla małżonków. Dlaczego? Może być tak, że jeden z małżonków nie chce walczyć. Może być tak, że jeden z małżonków skapitulował. A więc każdy z małżonków może walczyć o swoje małżeństwo oddzielnie. Każde sakramentalne małżeństwo jest do uratowania, więc w tej wierze, wierze w Pana Boga, każdy z nas może coś zrobić, żeby się zbliżyć do współmałżonka, żeby razem tworzyć piękne małżeństwo, a co za tym idzie, piękną rodzinę.
Czasami też tak jest, że małżonek chwilowo nie ma siły. I to jest właśnie po to, żeby ten drugi duchowo go niósł.
Każdy z 14 wymienionych punktów został przez nas spraktykowany. Oczywiście nasza praktyka jest szersza, ale wybraliśmy na potrzeby tego zeszytu walki duchowej tylko 14 zasad, 14 rzeczy, które robimy. Robimy na co dzień, czy co kilka, czy kilkanaście dni. To są rzeczy absolutnie przez nas sprawdzone, przepraktykowane, które mają fundamentalne znaczenie w budowaniu jedności małżeńskiej. Znajdują się tam i modlitwa osobista, i modlitwa rodzinna, i spowiedź święta, i komunia święta, i czas spędzony ze sobą. Wiele, wiele takich poszczególnych elementów, które bardzo mocno wpływają na budowanie naszej jedności małżeńskiej.
To jest takie 14 pomysłów, w języku współczesnego świata można powiedzieć must have. Natomiast to nie jest obowiązek, żeby wykorzystać wszystkie 14, według możliwości czasowych i takich doświadczenia. Natomiast tak jak Andrzej powiedział, my te wszystkie 14 rzeczy praktykujemy w różnym zakresie, różnych przedziałach czasowych i nam się to sprawdza. Zresztą my nie jesteśmy jedyni, znamy wiele małżeństw, które to robi i im też się sprawdza.
Jeśli chcesz osiągnąć wysoki poziom umiejętności czy doskonałość w jakimś temacie, musisz po prostu ćwiczyć. Jeśli chcesz poznać dany język, jakiś język, musisz ćwiczyć. Jeśli chcesz się rozwijać w pracy, musisz robić kursy i być po prostu coraz lepszy. Ten zeszyt walki duchowej właśnie ma to na celu. Ma na celu, żebyś ćwiczył, żebyś był coraz lepszy w miłości do swojej żony. Są konkretne punkty, konkretne podpowiedzi, co realizować, jak to realizować, jak przeprowadzić dialog małżeński, jak przeprowadzić modlitwę małżeńską, jak rozważać Słowo Boże, jak medytować Pismo Święte. Więc są konkretne wskazówki, jak to zrealizować. Myślę, że to jest istotne we wzroście i on ma za zadanie pomóc. Możesz też sobie zaznaczać, jak ci idzie, z jaką częstotliwością robisz. Możesz też robić swoje notatki. To może być świetny dziennik duchowy. Nim napisaliśmy ten zeszyt walki duchowej, to też sam przerobiłem wcześniejszy zeszyt walki duchowej i zobaczyłem, jak bardzo się rozwinąłem, jak bardzo moje myśli zbliżyły się do Pana Boga. I z jednej strony byłem chwilami zadowolony, jak dobrze mi idzie, ale też były momenty, gdzie byłem bardzo zasmucony. To była dla mnie informacja, ale to mnie też motywowało do ciągłej pracy, ciągłego starania się i do tego, żeby dowieść wynik do końca. Wytrwałość jest bardzo istotna, wytrwałość jest bardzo systematyczna. Więc może najpierw właśnie wytrwałość, a jakość będzie też przychodziła z czasem.
Zachęcamy Cię, żebyś używał tej książki jako zeszytu ćwiczeń, w którym piszesz, wykreślasz. Słuchajcie, najfajniejsze jest wykreślanie. Zrealizowałem, zrealizowałam, zrobiłam, jest dobrze, idę do przodu. To daje motywację, to daje nadzieję, to daje chęć do dalszego działania. I właśnie ten zeszyt ma Ci w tym pomóc, żebyś widział, w którym jesteś miejscu, żebyś wiedział, ile Ci jeszcze zostało, a ile już za Tobą.
To jest taka pomoc.
W zeszycie masz też wiele, 60 inspirujących myśli. Nad każdym z tym zdaniem, czy tymi myślami możesz się zatrzymać i zastanowić, co te słowa mówią dzisiaj do ciebie. Czy one są dzisiaj dla ciebie ważne. Możesz się zainspirować, możesz się jakoś podbudować. To może być coś, co też pomoże w twoim rozwoju.
Używaj jako walki duchowej, ale też jako takiego twojego duchowego dzienniczka, gdzie możesz później prześledzić, jaki miałeś rozwój. I możesz też zobaczyć, jak to wpływa na twoje małżeństwo.
A ja bym jeszcze raz podkreślił walkę o siebie. To naprawdę jest często walka. Walka trochę na śmierć i życie. Albo twoje małżeństwo przeżyje, albo twoje małżeństwo nie przeżyje. To jest walka, gdzie Bóg jest po twojej stronie. I musisz też pamiętać, że szatan jest po przeciwnej stronie. On bardzo nie chce, żebyś się zbliżył do swojej żony. Bardzo nie chce, żebyś walczył o nią. On tego nie chce absolutnie odnośnie małżeńskich. Ale Bóg jest silniejszy i Bóg jest po twojej stronie.
I pamiętaj, bardzo dobrym narzędziem jest wybaczanie. O tym się dużo mówi. Natomiast ja widzę po sobie, jeżeli wybaczę w tym samym dniu, w tej samej dobie, to ja mam lżej na sercu i konsekwencje nie idą daleko. Jesteśmy jeszcze w stanie to wyprowadzić, natomiast w momencie, kiedy ja przechowuję w sercu, w pamięci wiele trudnych wydarzeń, gdzie czuję się skrzywdzona, mam takie prawo i czasami tak się dzieje, że czuję się skrzywdzona. Jeżeli to przechowuję, to to urasta. W momencie, kiedy ja wybaczam, oddaję to Panu Bogu i zaczynam błogosławić mojemu mężowi, dzieją się cuda.
Dzięki temu żyję.
<laughs>